Pomysł likwidacji kiosków pojawił się już sześć lat temu. Radni przyjęli uchwałę o likwidacji kiosków, a handlowcom dali pięć lat na ucywilizowanie sklepików.
Sporządzaliśmy pierwsze miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. Postanowiliśmy wpisać już właśnie w te dokumenty likwidację tych nietrwałych obiektów, kiosków, które często były postawione w dziwnych miejscach, wpisać do rozbiórki.
Nie ma już śladu po budkach przy ulicy Witosa, Zjednoczenia i Piłsudskiego. Zniknął także kiosk przy kościele Świętego Antoniego. Jego właściciele nowy lokal wybudowali na Zieleniaku. Zrezygnowali ze sprzedaży gazet, otworzyli bar z domowymi obiadami i fast foodami.
Dopiero kiedy żeśmy zostali zmuszeni przez życie do tego, żeby zrezygnować z tego punktu tutaj sprzedaży gazet, doszliśmy do wniosku, że jeśli już w nowym miejscu, to spróbujemy coś nowego zrobić. I zrealizujemy swoje dawne, dawne plany czy marzenia.
Opinie Nowosolan na temat znikających z centrum miasta kiosków są podzielone.
Czy nie brakuje Pani kiosków w centrum miasta?
No raczej nie. Starczy i tyle, co jest.
Brakuje, brakuje. Było chyba dwa czy trzy i już nie ma.
W najbliższym czasie zniknie jeszcze totolotek z ulicy Zielonogórskiej oraz kiosk z ulicy Drzymały. Do nowych inwestycji przygotowują się także właściciele czerwonych budek. Przewidywany na dzisiaj termin zniknięcia kiosków z miasta to koniec dwa tysiące